Pierwsza partia zostaje już tutaj rzucona.
Udało się.
I zapraszam, teraz w kolejności zapraszam podpisywania, czyli teraz zapraszam
Proszę bardzo. Ja to będę wręczał.
Pana ministra.
pana ministra
Pana ministra.
Co mam zrobić?
oczywiście.
Też tak rzucić tam?
Panie ministrze, tak.
Tak, tam.
A ja będę wręczał pamiątkowe tym, którzy podpisywali, będą wmurowywali plakietki.
Dałem jeszcze jeden.
A, troszeczkę.
Dwa.
A to na pamiątkę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panie. Dziękuję.
Następna osoba.
Zapraszam pana Marcina Chrzanowskiego z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju.
Zamykaj. Nie, dobra, dobra.
Radę.
Radę.
Tak na
Dziękuję.
Zarzutkę nie podpisano.
Proszę bardzo, to jest dla pana szefa. Jako dowód, tak jest.
Zapraszam kanclerza Politechniki Warszawskiej, pana Krzysztofa Dziedzica.
Nie mów tak dajemy. Nie.
Kanclerz to już swoim tutaj narzucał tej zaprawy, to się już zna na tym.
Nie, nam nie dajemy, dajemy gościom.
Trafi.
Dobrze. Zostawmy. Ty nie dostaniesz plakietki.
Plakietki są limitowane.
Są limitowane.
Zapraszam prezesa zarządu CEZAMAT PW, pana Mariusza Wielca.
On jest nasz.
Dla pana Mariusza duże święto jednak, nie?
No tak, kawał pracy.
Mówię osobiście, nie?
Zaczynał jako dyrektor departamentu, a teraz już realizuje.
Za chwilę
Tobie też nie dam plakietki.
Zapraszam wiceprezesa do spraw naukowych, pana profesora Romualda Beka.
Też nie dostaje. Ani Bartek dostaje, też nie dostaje. Nie, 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 mamy...
Nie ma.
Nie, nie, bo my nie... Tak mamy, ale to jest dla gości, tak.
Ale po co budować?
U rektora będzie i tak zgubi.
I tak zgubi, tak zgubi.
Zapraszam panią Małgorzatę Rogalkę z Biura Architektonicznego DDM.
Tak dajemy. Tak, tak, to koniecznie. Przedstawicieli konsorcjantów, tak? Ma pani wypisany konsorcjant.
Wszyscy tą samą to jednak.
Na pewno? Pani kogoś nie zgubiła. A jeszcze plakietka, bo tam się zagadałem. Proszę bardzo.
Jak Małgosiu, pani też już prawie jak swoje.
Tak, no ale...
I zapraszam pana Andrzeja Napielskiego, przedstawiciela głównego wykonawcy TSW.
Ojej, już prawie, że jak... No właśnie, upchaj trochę.
Żeby tam...
Budowlanie.
Ktoś musi teraz to zaprawić do końca.
Tak. Wystarczy, bo jeszcze będą. Tak. Jeszcze nie, nie, jeszcze nie. Proszę.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy ci bardzo, Andrzej.
I teraz zapraszam przedstawicieli konsorcjantów. Dyrektora Instytutu Fizyki, pana profesora Leszka Sirko.
Nie ma.
Ja nie, jest.
Panie profesorze,
Tu jest, no właśnie, nie mogę cię wypatrzeć.
zapraszamy.
Proszę, najpierw to.
Zachlapać! <laughs> Odrobinę! Za dużo! Troszkę. Poziom został. Nie, ale nie tam! Do dziurki! O, bardzo dobrze, panie profesorze.
Do słupów, tak.
Masz drugi zawód. Dziękuję bardzo na pamiątkę tego faktu. Dziękuję.
Dziękuję pięknie. Zapraszam dyrektora Instytutu Wysokich Ciśnień, panią profesor Izabelę Gregory.
Klapie.
Wysokim ciśnieniem musi pani profesor tam wrzucić.
Z wysokim ciśnieniem tylko będzie. Z wysokim ciśnieniem poprosimy.
Bardzo dobrze. Super. Nie chcę się trzymać, ale to trochę za dużo.
Dobra.
Dobrze.
Będą następni, panie profesorze.
Proszę bardzo, to na pamiątkę.
Poproszę dyrektora Instytutu Technologii Elektronowej, pana Zbigniewa Poznańskiego.
Jest pan dyrektor?
Technologia elektronowa.
Prosimy na nim. No, prawie się trzyma.
Następni będą mieli trudno.
To na pamiątkę.
Z Instytutu Technologii Materiałów Elektronicznych zapraszam pana Zygmunta Łuczyńskiego.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze, idzie, idzie, idzie. Najpierw klapiesz, najpierw klapiesz. Do tej dziurki. A, tak, możesz nową. Ale troszeczkę i tutaj. Instrukcja obsługi. Dobrze. Trzyma się. Okej. Zajmuj się to dla ciebie.
Żeby jeszcze było miejsce.
Gratuluję. Super, cieszę się bardzo.
Zapraszamy z Uniwersytetu Warszawskiego pana rektora Marcina Pałysa.
Panie rektorze.
Jestem praworęczny, stanę z tej strony, ale najpierw zrobię
No właśnie, bo nie wejdzie. Nie chcemy. O, bardzo dobrze.
No, widać, że uniwersytet dużo buduje.
Fachowo. Tak jest. To na pamiątkę tego faktu.
Z Instytutu Podstawowych Problemów Techniki zapraszam pana Janusza Szczepańskiego.
A nie panie Sobczyńskiego, dyrektora Łuczyńskiego.
Pan Janusz Szczepański, zapraszamy. Nie mamy tutaj.
Pan dyrektor. A tu!
Tu.
Troszeczkę wpiąć.
Człowiek nie wiedział, co ma zrobić z ręką, gdzie ma co.
Może być tak. Dobrze, bardzo dobrze.
Ale już teraz przeszliśmy.
Proszę, a to na pamiątkę tego faktu. Nie, to razem z pudełeczkiem.